Witajcie YouTube'owi maniacy. Przed weekendem mówiłem wam o fajnych, ciepłych butach roboczych marki Red Wing. Dzisiaj, jak widzicie tutaj dookoła, trochę zmieniła się już aura na dworze. Napadało śniegu. U nas w Lubuskim jest jakieś minus trzy stopnie, więc jest dosyć chłodno i zimno. Co wspominałem przy okazji fajnych, ciepłych butów, które ochronią wasze stopy przed zimnem? Oczywiście para bardzo dobrych, ciepłych skarpet. Jeżeli chodzi o skarpetki robocze, no to oczywiście polecam skarpetki z domieszką wełny merino. Wziąłem dzisiaj taki model dziewięćdziesiąt dwa dwadzieścia pięć Snickersa, który ma aż sześćdziesiąt procent domieszki wełny merino w swoim składzie, więc dobrze zadba o wasze ciepło, o ciepło waszych stóp w pracach, które nie wymagają zbyt wiele ruchu. To znaczy, jeździcie na przykład wózkiem e, widłowym, podnosicie coś, siedzicie, w magazynie jest zimno, stoicie przy maszynie, jest zimno, nie potrzebujecie tego ruchu bardzo dużo. Idealnym rozwiązaniem będzie wełna merino i wszystkie produkty z domieszką tej wełny. Co ciekawego, wełna merino, sama struktura tej wełny różni się od tego, do czego przyzwyczaiła was babcia, robiąc wam czapkę lub sweter z wełny, która była bardzo ostra, bardzo twarda i bardzo jej wszyscy nienawidziliśmy. Wełna merino ze względu na strukturę, długości włókien i bardzo cienkich tych włókien jest super przyjemna w dotyku, więc jeżeli nałożycie nawet sobie szalik z, z domieszką takiej wełny, nie będziecie czuli tego charakterystycznego skrobania bądź nieprzyjemnego nieprzyjemnego odczucia, więc merino to jest produkt, który idealnie sprawdzi się dla was. Ja mam dzisiaj takie skarpetki, ale jeżeli oczywiście znajdziecie w innym sklepie skarpety z domieszką wełny merino, to nawet się nie zastanawiajcie i przetestujcie je. Jedna para może naprawdę stworzyć świetną atmosferę ciepła przy waszych stopach. Ja dzisiaj też mam akurat na sobie skarpetki z wełny merino, z domieszką wełny merino. Dostałem je na święta, jest oczywiście na nich świąteczny, świąteczny jakiś wzór, ale przy takiej temperaturze jak dziś mogę spokojnie chodzić w butach z siateczką i będzie mi w te stopy ciepło. Więc jeżeli szukacie ciepła dla twoich stóp albo chcecie sprawić prezent komuś bliskiemu, kto ciągle marznie w stopy, szukajcie skarpetek z wełną merino, a ja polecam produkty na baltic B H P kropka p l. Więc widzimy się na Baltic albo widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia.